Witam, nazywam się Urszula Misiak. Przedstawię Wam krótki kurs matematyki o podstawach podstaw, czyli to, co każdy z Was wiedzieć powinien. Teraz rozpocznę pierwszą lekcję o ułamkach, czyli liczbach wymiernych. Opowiem także o rozszerzaniu ułamków oraz skracaniu ułamków. Przede wszystkim, co to są ułamki? Ułamki to nic innego jak dzielenie dwóch liczb. Także jak zobaczycie, gdzieś jedną drugą, jeden przez dwa, to to będzie ułamek. A na początku, co to, co, jak się nazywa liczba, która znajduje się na samej górze ułamka? Jest to dzielnik. Bardzo ważne, zapamiętajcie. Poniżej znajduje się nic innego jak mianownik. Zobaczmy, jak wyglądają ułamki. Jak już Wam mówiłam, może to być jedna druga. Może to być również minus jedna druga. Jak widzicie kreskę, to zazwyczaj są to ułamki. trzy przez pięć także ułamek. pięć podzielone przez jeden. Hmm. Co to jest pięć podzielone przez jeden? Odpowiedź jest prosta. Jest to pięć. Ale pięć to także liczba wymierna, bo możemy przedstawić ją za pomocą ułamka. Tu mam kolejny przykład. Minus sto dwudziestych. Minus sto dwudziestych. Jak sobie to obliczycie, to myślicie sobie sto przez dwadzieścia pięć minus, czyli odpowiedzią jest minus pięć. Jednym słowem, minus pięć to także ułamek. Rozszerzenie ułamków. Zastanówmy się teraz nad tym, jak się rozszerza ułamki. Chodzi tu głównie o to, żeby zmienić wartość mianownika. Dla, yy, dla zobrazowania przykładu narysowałam tutaj koło i podzieliłam na trzy części. Jak widzicie, raz, dwa, trzy. Zamalowałam jedną część. Jedną część. Ta jedna część to jedna trzecia koła, czyli jeden przez trzy części. Jedna z trzech części koła. Narysowałam także drugie koło, na które podzieliłam na dokładnie sześć równych części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamalowałam tylko dwie części koła.
Czyli zamalowane części to dwie z sześciu części koła. Hmm, co zauważamy? Oba te pola, to niebieskie i to czerwone, zajmują dokładnie taką samą powierzchnię. Jaki wniosek? Jedna trzecia koła to nic innego jak dwie szóste koła. Dlaczego? Jakbyśmy spojrzeli na ułamek jeden przez trzy. Co to takiego jeden przez trzy? Możemy to również zapisać mnożąc przez jeden. Wiemy, że jakąkolwiek liczbę pomnożymy przez jeden, da nam taką samą liczbę. Dlatego wartość nam się nie zmieni. Ale jeden możemy zapisać również jako dwa przez dwa, bo dwa podzielone przez dwa to też jest jeden. Czyli jeden przez trzy razy dwa przez dwa równa się jeden razy dwa. Właśnie w ten sposób mnożymy ułamki. Niedługo Wam pokażę dlaczego. Podzielone przez trzy razy dwa. Ile to się równa? jeden razy dwa? dwa. Na dole mamy trzy razy dwa, czyli sześć. Wniosek. jedna trzecia to dwie szóste. Właśnie na tym polega rozszerzanie ułamków. Jak wygląda teraz skracanie ułamków, czyli proces odwrotny do rozszerzania? Weźmy sobie dla przykładu ułamek sto dwudziestych piątych. Hmm. Zauważamy, że sto jest podzielne przez dwadzieścia pięć. Tak więc zapisując ten nasz ułamek sto dwudziestych piątych, możemy użyć, że sto jest równe dwadzieścia pięć razy cztery. Prawda? Prawda. Na dole przepisujemy wartość dwadzieścia pięć. Teraz robimy magiczny ruch długopisu. Skreślamy dwudziestki piątki i w ich miejsce wstawiamy jedynkę. Dlaczego? Bo jak podzielimy dwadzieścia pięć przez dwadzieścia pięć? jeden. Czyli na górze zostaje nam jeden razy cztery, czyli cztery, a na dole jeden. cztery przez jeden nic innego jak cztery. Czyli sto dwudziestych piątych to nic innego jak cztery. Zróbmy sobie teraz dwa krótkie przykłady.
Musimy wstawić liczby pod znak znaku zapytania. Więc mamy taki przykład. trzy przez pięć równa się coś przez dwadzieścia pięć. Zastanówmy się teraz, jak zmienić trzy piąte tak, żeby na dole mieć dwadzieścia pięć. Nic prostszego. trzy piąte się równa. Żeby mieć na dole dwadzieścia pięć, wystarczy pięć pomnożyć przez pięć. Czyli pięć razy pięć. W momencie, gdy dół mnożymy przez pięć, musimy pomnożyć i górę przez pięć. Czyli trzy razy pięć. Dlaczego dół i górę mnożymy przez pięć? Bo w pewnym sensie, jak mnożymy przez pięć piątych, to tak jakbyśmy mnożyli przez jeden, czyli nic nam to nie zmienia. Co robimy dalej? trzy razy pięć, piętnaście, na dole dwadzieścia pięć. A więc szukanym naszym znakiem zapytania będzie nic innego jak piętnaście. Drugi przykład. Mamy sześć dwunast-, szesnaście dwunastych, to równa się coś przez trzy. No cóż, sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo mamy tutaj wartość niższą niż dwanaście. Ale sprawdźmy sobie, czy da się skrócić szesnaście dwunastych. Jak sobie pomyślimy, szesnaście dwunastych to najprościej cztery razy cztery, a dwanaście to trzy razy cztery. Dlatego też szesnaście dwunastych to nic innego jak... Co my tu robimy? Skracamy czwóreczki i zostaje nam cztery trzecie. Jaki wniosek? Naszym szukanym znakiem zapytania będzie cztery. Proponuję przerobić sobie jeszcze inne zadania na temat skracania i rozszerzania i zapraszam na, na mój kolejny film.